W kolejnym zadaniu mamy reakcję redoks, więc zacznijmy sobie od stopni utlenienia. Jeżeli chodzi o cząsteczkę I C L trzy, to tutaj chlor ma wyższą elektroujemność, więc będzie występował na minus pierwszym stopniu utlenienia. Jod ma niższą elektroujemność, więc będzie występował na plus trzecim stopniu utlenienia. Jeżeli chodzi o jon I O trzy minus, możemy tu skorzystać z reguły, że suma stopni utlenienia w jonie jest równa ładunkowi jonu. Wiemy, że tlen występuje na minus drugim stopniu utlenienia, więc jak oznaczymy sobie jako S nieznany stopień utlenienia jodu, musi być spełnione równanie S dodać trzy razy minus dwa jest równe minus jeden, co daje nam stopień utlenienia jodu równy pięć. A zatem jod z tego anionu będzie się redukował do stopnia plus trzy w cząsteczce I C L trzy. A zatem możemy już zapisać równanie reakcji redukcji. I O trzy minus przekształca się w I C L trzy. Do tego potrzebne są dwa elektrony, ponieważ zmiana stopnia utlenienia jodu wynosi właśnie dwa. Wyrównujemy teraz liczbę atomów chloru, czyli dopisujemy trzy C L minus po lewej stronie. Następnie możemy wyrównać liczbę atomów tlenu, dopisując trzy cząsteczki wody po prawej stronie. I na koniec wyrównujemy liczbę atomów wodoru, dopisując sześć H plus po lewej stronie. Przy okazji sprawdzamy, czy zgadza się ładunek elektryczny. Tu mamy minus jeden, tu mamy minus dwa, tu mamy minus trzy, tu mamy plus sześć, czyli łącznie zero. Po prawej stronie też mamy zero, więc wszystko się zgadza i możemy przejść już dalej. Teraz, aby zbilansować to całkowite równanie reakcji, dopiszemy sobie równanie reakcji utleniania i żeby zgadzały się wymieniane elektrony, równanie reakcji redukcji należy wymnożyć razy trzy. Dodajemy do siebie te równania stronami i mamy już współczynniki. Jest to przykład reakcji synproporcjonowania, czyli w tej reakcji jod jest zarówno utleniaczem, jak i reduktorem. W drugiej części zadania rysujemy wzór elektronowy cząsteczki I C L trzy. Zacznijmy więc od odczytania liczby elektronów walencyjnych. Chlor ma siedem elektronów walencyjnych, jod też ma siedem elektronów walencyjnych, bo oba te pierwiastki leżą w siedemnastej grupie. A zatem jak narysujemy sobie połączenie atomów, tutaj atomy chloru osiągają oktet elektronowy, y, natomiast jod tutaj nie spełnia reguły oktetu, ale tak czasami jest. Możemy zapisać sobie trzy wolne pary elektronowe na każdym atomie chloru, ponieważ tylko jeden elektron walencyjny chloru bierze udział w tworzeniu wiązania. Natomiast w przypadku atomu jodu trzy elektrony walencyjne biorą udział w tworzeniu wiązań, a zatem pozostają jeszcze cztery elektrony, czyli dwie wolne pary elektronowe. Teraz możemy policzyć liczbę przestrzenną, czyli liczbę sąsiadujących atomów z atomem jodu i wolnych par elektronowych na atomie jodu, co daje nam tutaj trzy plus dwa, czyli pięć. Teraz kształt cząsteczki będzie się różnił od tego przedstawionego na modelu, ponieważ nasza cząsteczka ma inną liczbę przestrzenną. Ma o jedną parę elektronową więcej na atomie centralnym, więc mamy dodatkowo odpychającą parę elektronów. To taka ciekawostka, gdybyśmy chcieli opisać kształt cząsteczki I C L trzy, to byłby to tak zwany kształt litery T.